Zmień swoje kulinarne przyzwyczajenia. Zacznij smażyć bez tłuszczu i gotować warzywa bez wody. Sammi. Więcej niż smak. W tradycyjnym naczyniu przygotowywana potrawa ogrzewana jest od dołu. Często skutkuje to przypalonym jedzeniem od spodu, a surowym od góry. Naczynie Sammi działa jak tradycyjny piekarnik, ogrzewając potrawę także z boków i od góry. W rezultacie potrawa smaży się równomiernie ze wszystkich stron. Przygotowywanie potraw z użyciem wody także przebiega nieco inaczej. W porównaniu z typowymi naczyniami, naczynie Sammi równomiernie rozprowadza ciepło, zapobiegając w ten sposób kipieniu. Warstwa powietrza pomiędzy ściankami pomaga rozprowadzić ciepło równomiernie w każdym kierunku i uniemożliwia nadmierne rozgrzanie się naczynia w jednym punkcie. Dzięki naczyniu Sammi możesz piec kurczaka jak w piekarniku. Rozkoszuj się zdrowym, wilgotnym i delikatnym mięsem bez niezdrowego tłuszczu. Gotowanie warzyw jest wyjątkowo łatwe. Możesz wykorzystać wodę zawartą w warzywach, co pozwoli zachować witaminy i wartości odżywcze gotowanych warzyw oraz ograniczy spożycie soli. W naczyniu Sammi możesz smażyć mrożone produkty bez rozmrażania, bez tłuszczu i bez obawy przypalenia. Naczynie utrzymuje stałą wewnętrzną temperaturę i nie nagrzewa się punktowo. W tradycyjnym naczyniu łatwo o przypalenie przygotowywanych potraw. Pamiętaj, że związki powstające w trakcie przypalania żywności są rakotwórcze. W naszym naczyniu nie musisz się tego obawiać. Sammi, Twój nowy partner w kuchni.